Joshua Jones, śliwkowe szaleństwo. Nadeszła pora raz bieg. A ma problem. Tak jak myślałem. Najlepsze śliwki rosną na samej górze. Tu już począć. Trzeba wziąć moją zaufaną kabinę. Ustawić ją równo na pokładzie. I sięgnąć w się buja. To zadanie dla młodszych nóg. Ravi! Zgłoś się do kapitana! Wybacz, śpieszy mi się. Jak zawsze, gdy jesteś potrzebny. O rety, pomocy! Będzie z tego dobra good, furtka. Good date, I ah, Cześć, panie go. Laski! Oh, yes, Witaj, panie Ravi. rabi! Nie wpadniesz do Shannon na kiełbaskę? Raczej nie. Mam kanapki. A na deser dostałem torbę słodkich śliwek. Uwielbiam świeże śliwki. Spróbuj. Josh! Ta śliwka to cebula. Do licha. Bo nie ta torba. Pewnie została. Dziś nie będzie deseru. Po co tu tyle guzików? Panie Kaszmur, to bardzo skomplikowane. Nic dziwnego. Ten odkurzacz to najnowsza zdobyć techniki. I jak pani sądzi? że wolałam ten stary. No, Mówię o me. sobie. Moim nowym wizerunku. Panie Cashmore, prawie godzinę prasowałam pana szary garnitur. Te starocie? Droga pani, zaproszono mnie z na kolację do pana Bigota. Pozwolono mi wygłosić mowę. Nie mogą mnie zobaczyć w tych w szmatach. Zrzućmy je. Rags? Throw them away. O co ja się staram? Doszyła! Oh, Joshua, mam coś i dla ciebie. Zapomniałeś śliwek. Trzymaj! Słyszałeś, piesku? Dzięki rabinom. Niczego nie lubię bardziej niż słodkiej, zgniecionej śliwki. O nie, przepraszam dała być je torba. Oh, well, Trzeba gdzieś to wyrzucić. to wyrzucić. Śmietnik ah, pana kaszmura się nada. Struth, Rety, co on wyrzuca? Tego wieczora przedsiębiorstwo Bigot z dumą przedstawia to do pana. Oh, wonderful, Wspaniale. Wonderful, wonderful. Proszę tylko spojrzeć. Najnowsza zdobycz techniki. to walizka. Ale nie zwykła walizka. Proszę bardzo. 1, 6, 1, 3, 2, 9, 7. Bingo! Robi wrażenie, prawda? A jak zapomni pan cyfr? Ależ brak pani wyobrazi! To nie cyfry, tylko tajny kod. Zachowałem go w głowie. W takim razie lepiej to wyrzucę. Będę panu jeszcze potrzebna? Już nie. I to też. To same dobre rzeczy. Do licha! No, no, żeby pan już w śmiecie. Ale to nie powód do wstydu, że bracy nie wybierają. Proszę się nie krępować. Dobra, słyszałeś? Zabierz walizkę, ja wezmę odwórz. Po co? Coś wymyślę. Kupiłem ci nową piankę, kochanie. Leży na łóżku. Musimy tam być na pół do szóstej. Tu Wilton Cashmore. I tam pani. A, tak, wszystko gotowe. Mam tu nowe. Przeczytam pan wstępek. Jest bardzo dobry. 1, 9, 1, 6, 4, 3, 7. Mileczkę. 1, 9, 7, 3, Na to, ja mam w tym iść? 1, 6, 3, 6, 7. Tatku? Ty, Telefon wciąż działa. Co? Coś ty powiedział? Słucham? Pana? Nie, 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 to nie mowa. Tak, oczywiście. Tak, tak. Ojej. Pani Kario zna numer. W marynarce musieliśmy się przystosować. Uniosę więc kubełek na kiju, a drugim będę trącał gałąź. A śliwki? Niech to. Robota pierwsza klasa, Joe. Albo nie. Kupiłem ci ją i masz w niej iść. O rety. Co za złą? Chyba wysiadł panu silnik. ale ma pan szczęście mogę go panu naprawić. Nie mam na to czasu. Weź mnie na hol traktorem. Nie powinieneś tego robić w tym wieku. Ktoś mógłby ci pomóc. Niby like kto? Ravi, Ravi oczywiście. Doprawdy? Really? Szybciej, głupcze! To chyba pan Kaszmu. Szybciej, szybciej! To traktor nie wyścigówka, proszę pana. Faktycznie. Potrzebuje Pani pomocy. To nie chce się otworzyć. Panie Kaszmu, kiedy się pan nauczy? Proszę. No dobrze. 1, 6, 1, 3, 2, 9, 7. Świetnie. Jest pani genialnym aniołem. Kochane. Oliha, już 10 po piątej. Jak dostarczę mowę na czas do pana Bigota? Może skorzystał pan z usług posłańca Radiego? Ależ. To moja stara, gotów do usług. Bez oba. To nie powód do wstydu. że bracy nie wybierają, prawda? Jedź, rawi, nie oszczędzaj pedału. Do działa, mamo. Stary odkurzacz jednak się przydał. Niech nie kule biją. Jesteś geniuszem. Gdzie Jeste tam? Po prostu uwielbiam świeże śliwki.